Ile?
Jeden na dwóch, jeden na dwóch. Żyje ba Bandura i Ginold. Bungee versus Mikson.
Będzie uciekał? Będzie uciekał.
Mikson ucieka.
sześćdziesiąt A P.
No. A nie, żyje co?
Gin...
Mergani i Ginold, sorry.
Gino Mieszkanie, tak.
Nie, Ginold, nie, nie umieraj, ty jesteś taki... Co ty robisz, dziadek? Ale odwalił teraz mister Gino. Jak zginął, to przez niego, przysięgam. Mikson versus Mergani.
On będzie.
Nie.
O kurde. Nie. Ja.
Nie. Nie mogę patrzeć. Ginold!
Ja pierdzielę.
Co ty robisz? Ale teraz nie. Mieli taką łatwą dwóch gości sto na sto. Ginold zamiast iść podnosić z ziomkiem, to Ginold mówi: idę dobijać gości.
No.
Nie, dobra.
<laughs> Pochodzić na ulicy.
Mergani tam go powinien prześwięcić.
Pozwiedzać.
Tak wygrali aimowo. Ale teraz dziadek odwalił. A to był mój top aimer tej drużyny.
No niestety.
Nexe Wojteczka zabija kropka P L.
<laughs>
A Mix